Bombki, wianki, pachnące ciasta, pierogi i inne wigilijne przysmaki. Wszystkie te produkty można było znaleźć w Miejskim Ośrodku Kultury w Pasymiu. To tam odbył się jeden z pierwszych w regionie kiermaszów świątecznych.
Dzisiaj mamy artykuły, które wykonałyśmy razem z moją mamą, która jest główną właścicielką. To jest jedna rzecz na milion, tak? Nigdy nie będzie drugiej takiej samej. Nigdy nie zrobimy drugiej takiej samej.
Standardowo aniołki robione ze wstążki satynowej, opaski też ze wstążki satynowej, no i wianki komunijne też ze wstążki satynowej. Coś po prostu mają w sobie i przede wszystkim ładniej wyglądają na choince niż te standardowe plastikowe ozdoby.
Mieszkańcy Pasymia tłumnie odwiedzili ośrodek. Kiermasz w Pasymiu ze względu na pandemię nie odbywał się bowiem przez ostatnie 2 lata.
Teraz wracamy do tego, co jest piękne, uważam, bo wiemy doskonale, że ten okres przedświąteczny należy do takich najpiękniejszych, same święta również.
Główną atrakcją były stoiska z rękodziełem i świątecznymi przysmakami. Duże wrażenie robiła też bożonarodzeniowa szopka mazurska wykonana jedynie z siana.
Wszystko można z tego zrobić. Jest łatwy w formowaniu. Każde dziecko sobie świetnie radzi z tym. Z odrobiną pomocy można zrobić wszystko. Dzieci są wspaniałe po prostu. Uparły się, że ma być szopka, bo mało czasu zostało, ale daliśmy radę.
Miejski Ośrodek Kultury zadbał również o program artystyczny.
Program mamy bardzo bogaty. Zebraliśmy w dzisiejszym programie twórców i wykonawców, którzy albo są zrzeszeni w Ośrodku Kultury, albo pracują samodzielnie, ale są nasi lokalni.
Na deskach pasymskiej sceny wystąpiła orkiestra dęta Panorama Tylkowo, Teatr Zgraja, chór dziecięco-młodzieżowy, zespół Ewolucja, grupa gitarowa oraz zespół śpiewaczy Echo Pasymia. W organizację wydarzenia zaangażowało się także wiele organizacji działających na terenie Pasymia.
Począwszy od Uniwersytetu Trzeciego Wieku, poprzez nasze organizacje, dzieci, szkoły, jest naprawdę spora grupa osób zaangażowanych w to przedsięwzięcie. No i chyba to też, że zawsze gdzieś tam obieramy jakiś cel, żeby dochód, częściowy dochód przeznaczyć na charytatywne cele.
Ważnym punktem programu była wizyta świętego Mikołaja, który obdarował najmłodszych słodkościami.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.